Wysokie Obcasy. To jest czas na podcast.
Dzień dobry Państwu, Natalia Waloch, Wysokie Obcasy. Dziś moją gościnią będzie Magdalena Środa, filozofka, etyczka, feministka, współzałożycielka Kongresu Kobiet, no i weteranka walki o legalną aborcję w Polsce. Porozmawiamy o tym, dlaczego ta walka, która miała być krótka po 1989 roku, trwa już ponad 30 lat i porozmawiamy oczywiście o ostatnich wydarzeniach, które zaczęły się w Trybunale Konstytucyjnym, a kończą się dramatycznymi obrazami na ulicy. Porozmawiamy o religijnym fundamentalizmie, który wdziera się do polskiego życia politycznego i społecznego i o tym, jak tę walkę kobiety, Polki powinny prowadzić dalej.
Wysokie Obcasy.
Magdo, pani profesor, to początek czy koniec? Koniec tematu aborcji w Polsce, czy też początek ku legalizacji bezpiecznej aborcji dla Polek?
No ja na pewno nie byłabym taką optymistką, bo pamiętam, jak w 1993 roku Wanda Nowicka zakładała swoją Federację na Rzecz Kobiet i Planowania Rodziny, która dotyczyła właśnie kwestii prawa do aborcji. To nawet jej chyba wtedy powiedziałem, że nie ma sensu zakładania jakiejś organizacji dla tak krótkiego planu, bo byłam przekonana, że legalizacja aborcji nastąpi wkrótce. No a jak wiemy, Federacja na Rzecz Kobiet i Planowania Rodziny ma się, no mówiąc trochę ironicznie, bardzo kuriozalnie, bo ciągle ma o co walczyć. Ja nie jestem specjalnie optymistką, bo nie chodzi tutaj przecież tylko o przypadkową decyzję polityczną. Tu chodzi o to, że Polska staje się naprawdę krajem radykalnie konserwatywnym, krajem fundamentalizmu religijnego, a nawet więcej, krajem takiej współczesnej barbarii, bo tu nawet nie chodzi o kwestie religijne, bo prawdziwa religia nie ma nic wspólnego ze skazywaniem kobiet na tortury. To jest jakaś forma sekty katolickiej w wersji polskiej, gdzie tak naprawdę Bogiem Ojcem jest prezes albo dyrektor Rydzyk. No jest to coś kuriozalnego w świecie dzisiejszym.
Nie zapominajmy o Ordo Iuris.
No to ja tak, oczywiście, znaczy być może to wszystko jest jakby Pod dyktando Ordo Iuris, umówmy się, tak naprawdę cała ta barbaria tej dziwnej sekty religijnej, ona się skupia na kobietach, jako na najłatwiejszych ofiarach, bo też i mamy w Polsce polityczne doświadczenie, że w czasach transformacji mieliśmy bardzo widoczne procesy deemancypacji. Zamykano żłobki, zamykano przedszkola, wszystko oczywiście pod hasłem transformacji rynkowej. Jedną z pierwszych ustaw była właśnie ta odnosząca się do ograniczenia prawa do aborcji, ale też pamiętajmy, że ona jeszcze miała cywilizowane elementy, bo była tam wskazówka bardzo wyraźna do różnych szkoleń w zakresie planowania rodziny czy edukacji seksualnej w szkołach. I wszystkie byłyśmy przekonane, że to się zaraz stanie, jak również, że będą refundowane środki antykoncepcyjne. I to się nie stało i właściwie żadna z kolejnych opcji politycznych, która rządziła, nie zamierzała tego zmienić, żeby nie wchodzić, jak wiemy, w konflikt z Kościołem, chociaż tak na dobrą sprawę to chyba politykom rządzącym zależy bardziej na tym, żeby kobiety były traktowane jako półobywatelki, niż samemu Kościołowi, bo wydaje mi się to dosyć mityczną relacją, że politycy robią wszystko, żeby tylko Kościół wzmacniał ich w czasie wyborów. Kościół jest potężną organizacją ekonomiczno-polityczną, która gra na różne strony i nie sądzę, żeby komukolwiek w tej organizacji zależało na tak zwanym życiu poczętym, zwłaszcza że nie widać specjalnej aktywności Kościoła, jeśli chodzi o życie już narodzone, w przeciwieństwie na przykład do Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy Jurka Owsiaka.
Dość powiedzieć o skali zapaści w psychiatrii dziecięcej, tak? Dzieci mają zaburzenia, mają depresję i miały to przed pandemią, teraz to się nasila, natomiast psychiatria dziecięca w Polsce leży, także tymi dziećmi narodzonymi rzeczywiście nikt się specjalnie nie przejmuje, nie wspominam o edukacji. Ale powiedz mi, jak ty to widzisz? Czy im, religijnym fundamentalistom politycznym, którzy dzisiaj są u sterów oraz ich satelitom takim jak Ordo Iuris, czy oni naprawdę wierzą w tę ideologię zarodka, świętości życia, czy też to jest tylko sprytny wytrych do tego, żeby kobiety kontrolować i żeby unieszkodliwić tę kobiecą połowę społeczeństwa, bo wiadomo, że społeczeństwo osłabione w połowie jest społeczeństwem słabym, tak? Jest to bramą do autorytaryzmów. Więc jak ty to widzisz?
Ja w to nigdy nie uwierzę, że Jarosław Kaczyński, dyrektor Rydzyk, biskup Jędraszewski martwi się tak naprawdę i spać nie może z powodu losu płodów, embrionów czy blastocysty. Zwłaszcza, że jeśli wrócimy jeszcze na chwileczkę do tego tematu psychiatrii dziecięcej i porównamy sytuację, jaka jest na przykład w Wielkiej Brytanii. W Wielkiej Brytanii kobiety mają pełne prawo do aborcji, mają edukację seksualną i refundowane środki antykoncepcyjne, natomiast troska państwa skupia się na dzieciach niepełnosprawnych. Ja mam przynajmniej dwie czy trzy zaznajomione osoby, które mają głęboko niepełnosprawne dziecko, z którym sobie dają radę, ponieważ to państwo płaci za terapię, płaci za szkołę, płaci za przewozy, płaci za lekarza, płaci za wszystko. I widać wyraźnie, że kiedy się troszczy o dzieci, to można to robić tak, jak to się dzieje w Anglii czy w innych cywilizowanych krajach.
Czytałam kiedyś badania ze Stanów Zjednoczonych, które wskazywały na to, że kiedy w rodzinie pojawia się dziecko z autyzmem, to rodzinie się poprawia i to były relacje też zdrowych dzieci z tych rodzin, które właśnie na przykład po raz pierwszy jechały gdzieś na jakieś wakacje dalej i tak dalej, ponieważ takie było wsparcie, że sytuacja się poprawiała.
No ale w ogóle we Francji, jak się rodzi trzecie albo czwarte dziecko, niekoniecznie chore, zdrowe, to sytuacja rodziny się poprawia, bo państwu zależy na prokreacji. No, mamy takie przypadki, mroczne przypadki w historii, jak rządy Vichy albo rządy Ceaușescu w Rumunii, nie wspominając już o okresie stalinizmu czy nazizmu, kiedy to politykom zależało na prokreacji za wszelką cenę. I no, chodziło po prostu o mięso armatnie, o wzmocnienie militarne państwa. O co chodzi naszym politykom, trudno powiedzieć, bo oni pragną zmuszać kobiety do rodzenia, ale pragną je również zmuszać do rodzenia ciężko upośledzonych dzieci albo martwych płodów. I tutaj ta motywacja jakby nacjonalistyczna zanika. Ja to widzę jako zwykły sadyzm, albo rzeczywiście, tak jak mówisz, to jest narzędzie kontrolowania społeczeństwa. Jeśli połowa społeczeństwa musi zabiegać o swoje własne zdrowie albo żyje w strachu w tym momencie, w którym powinna być tak naprawdę najbardziej szczęśliwa, czyli kiedy jest w ciąży, którą można i powinno się kontrolować, no to wtedy takim społeczeństwem znacznie łatwiej sterować, ale naprawdę z podejściem etycznym do tak zwanych istot najsłabszych to nie ma tutaj absolutnie nic wspólnego. To jest czyste polityczne narzędzie.
Ta strona fundamentalistyczna, chciałam powiedzieć konserwatywna, ale naprawdę to jest niedopowiedzenie. Tak, to nie jest konserwatyzm, to jest...
To nie jest konserwatyzm. W krajach konserwatywnych, takich jak Wielka Brytania, jest przecież prawo do zawierania związków małżeńskich, są związki partnerskie, jest antykoncepcja, jest pełne prawo do aborcji, kobiety mogą decydować o sobie i na przykład we Francji czy Belgii doprowadziły do tego rządy konserwatywne.
Otóż to, no, to tak samo we Francji, tak? Ale aborcję zalegalizowała Simone Veil przecież za czasów Giscarda d'Estaing, także to też nie były liberalne rządy i czasy.
To warto zwrócić uwagę na jej argumentację. Ona rzeczywiście walczyła dzielnie o to przez prawie 24 godziny i ona, która była więźniarką obozów koncentracyjnych, spotykała się z argumentami rzucanymi z sali, że to będzie Holokaust, co było wyjątkowo obrzydliwe, ale jej główna linia argumentacyjna wynikała z szacunku wobec prawa.
Tak.
To znaczy mówiła, że jeśli istnieje prawo, które wszyscy omijają, znaczy kobiety je omijają, bo muszą je omijać, bo po prostu nie mogą mieć dzieci, albo warunki poczęcia były takie, że nie chcą mieć tych dzieci. I że takie martwe prawo obniża w ogóle szacunek do prawa. Bo we Francji rzeczywiście, która jest krajem w miarę praworządnym, kodeks Napoleona z 1803 albo drugiego roku to jest coś, co zmieniło prawne oblicze Francji i rzeczywiście, jeśli istnieją tam pewne przepisy prawa, to ludzie ich przestrzegają. I kobiety, omijając to prawo, rzeczywiście robiły aborcję w podziemiach i dochodziło bardzo często do wypadków śmierci, okaleczeń i tak dalej. Polska jest trochę innym przypadkiem.
Uprawiały tak jak Polki turystykę, prawda? Jeździły do Wielkiej Brytanii, zdaje się.
Jeździły, no te, które mogły jeździć do Wielkiej Brytanii, bo pamiętajmy jednak, no nawet teraz wyjechanie gdzieś za granicę jest związane z pewnymi kosztami i dziewczyny z takiej małej wsi no nie pojadą tak sobie nawet na Litwę, bo to jednak jest wielkie przedsięwzięcie, trzeba mieć pieniądze i odwagę.
Mhm.
Ja myślę, że w Polsce, ponieważ mamy bardzo niski poziom praworządności, to bierze się z różnych powodów, to nie jest jakaś moja taka przypadkowa, negatywna ocena. Prawo zawsze w Polsce przez w każdym razie ostatnich 200 lat było tworzone przez obcych, przez zaborców, przez okupanta, przez, jak to niektórzy mówią, wraże siły ze wschodu i tak dalej. Więc myśmy się nauczyli, po pierwsze, bardzo sprytnie omijać prawo. Pamiętajmy, że Falandyzm radził Wałęsie. Mieliśmy wtedy takie zjawisko jak falandyzacja prawa. Wściekłość prezesa Kaczyńskiego wynikała z imposybilizmu prawnego, czyli prawo tak naprawdę, to widać też po dzisiejszym stosunku do sędziów, do konstytucji, ani przez władzę, ani przez obywateli nie jest specjalnie szanowane. Ja myślę, że wszyscy, którzy utrzymywali tak zwany kompromis aborcyjny, mówili, jak wszyscy, którzy zajmowali się zerową polityką socjalną w Polsce. Kobiety sobie poradzą. Kobiety sobie poradzą. Ominą prawo, a jak urodzą niepełnosprawne dziecko, to bez żadnej pomocy państwa sobie poradzą, bo są silne. Ja myślę, że w Polsce przecież nie było nigdy zbyt wielu śmierci z powodu pokątnej aborcji, bo w Polsce już w czasach stalinowskich, kiedy rzeczywiście był zakaz aborcji, dopiero w 1956 roku było normalne prawo się pojawiło, czyli wraz z taką, no, zarysem demokracji, można powiedzieć, która wtedy krótko trwała, ale w Polsce zakaz aborcji obowiązywał w czasach stalinowskich, no to wtedy rozwinęła się sieć podziemnych gabinetów. W ostatnich czasach, kiedy był zakaz aborcji, to kobiety niekoniecznie korzystały z tych wieszaków, ale miały po prostu dostęp, wcale nie taki trudny, do gabinetów ginekologicznych, gdzie w sposób medycznie poprawny dokonywano zabiegów aborcji. Problemem były koszty. Więc ja myślę i wszyscy o tym wiedzą, że zakaz aborcji jest przede wszystkim problemem, znaczy przede wszystkim nie tylko, ale między innymi problemem o charakterze klasowym. Bogate kobiety znajdą dostęp do ginekologów, wyjadą za granicę, co nie jest takie trudne. Dziewczyny na wsi będą po prostu, no powiem to wprost, ale pewno w wielu przypadkach dokonywały dzieciobójstwa albo będą właśnie korzystały z owych wieszaków.
Tak, albo tabletek na wrzody kupionych w internecie, jasne. Zresztą Simone Weil oprócz tego, że powoływała się właśnie na ten szacunek wobec prawa i mówiła, że właśnie prawo, które jest martwe, które można omijać, jest kpiną z państwa prawa, ona też mówiła o zdrowiu obywatelek, tak? Że dla państwa jest hańbą niedbanie o zdrowie kobiet, które się narażają.
Tak.
I w istocie mamy to teraz, ale wiesz, ja myślę, że
Znaczy wiesz, ja mówię o tym prawie, żeby już nie mówić o sprawach takich absolutnie najbardziej istotnych. Zdrowie kobiet, zdrowy przebieg ciąży, zdrowe dziecko i to, że my mamy wszystkie standardy medyczne, które jakby zaspokajają te roszczenia zdrowej ciąży i zdrowych dzieci, a nasz rząd postanawia z tego nie korzystać, postanawia trzymać kobiety w stanie, w cudzysłowie, naturalnym. Niech rodzą martwe, niech rodzą chore, byleby, nawet nie byleby rodziły, tylko byleby je po prostu zmusić do zależności od woli rządzących. To jest w tym najbardziej perfidne.
ale Magdo, to jest do cna pragmatyczne i ekonomiczne, dlatego że zobacz, jeśli kobiety się zepchnie do domów, a to się robi nie tylko zakazem aborcji, to się robi też różnymi tutaj zabiegami takimi jak te transfery socjalne, tak, ale jeśli masz kobiety w domu, no to tak, nie musisz budować żłobków, nie musisz budować przedszkoli, no bo one siedzą w domu, często nie pracują, zajmują się dziećmi, zdejmujesz to z państwa. Społeczeństwo się starzeje, więc te zapędzone najpierw do dzieci kobiety w domach za chwilę się zajmą swoimi rodzicami i teściowymi. Nie trzeba będzie budować domów opieki dla seniorów i rozbudowywać całej geriatrycznej opieki. To jest w zasadzie, trzeba by powiedzieć, że w pewien sposób genialne w swojej prostocie. Tylko że jest oczywiście okrutne, wyrachowane i nieludzkie.
Nie, no tak, a jeszcze wyobraźmy sobie kobietę, która rodzi niepełnosprawne dzieci, nie ma żadnej pomocy państwa. Wtedy naprawdę 24 godziny na dobę jest zajęta opieką nad dzieckiem, a potem, jak mówisz, wchodzi jej to w nawyk i przechodzi to na starsze pokolenie i te osoby, które potrzebują w domu opieki. Tak, to jest bardzo sprytne pociągnięcie.
No tak, ale kobieta, która rodzi trzecie czy czwarte dziecko w małym miasteczku czy na wsi, gdzie nie ma przedszkola czy żłobka i jest też wykluczenie komunikacyjne, bo nie ma PKS-u, którym można by dzieci do placówek zawieźć, ona też nie pracuje, ona staje się całkowicie zależna, tak? Więc to po prostu <laughs> jest prosty łańcuch zależności.
No i jedynym jej pocieszeniem jest oczywiście wizyta w kościele, który to Kościół jej mówi, że ten rodzaj ofiarności, cierpienia, opieki, bezinteresownej troski jest świętym powołaniem każdej kobiety i nie ma na nic narzekać, a najważniejsze, żeby utrzymała swoją rodzinę. Wiesz, jeszcze wrócimy do tych żłobków i przedszkoli. Pamiętajmy, że to demokratyczny rząd, premierem wtedy był bodaj Bielecki, nie tyle zlikwidował żłobki i przedszkola, co przekazał je władzę materialną samorządu. Samorządy nie miały pieniędzy, więc te żłobki i przedszkola były zamykane jakby bez winy rządu. One wtedy zniknęły, po prostu zniknęły. A PiS do tego jeszcze dodał to, że dzieci idą do szkoły w wieku lat 7. W Wielkiej Brytanii czy we Francji, Belgii one mają właściwie powszechne przedszkole, żłobek, czy jak to tam się nazywa, od lat 2 albo 3, bo wiadomo, że tylko w szkole i tylko w takich instytucjach można wyłapać u dzieci różne nieprawidłowości rozwoju. Rodzice tego nie zrobią, bo jak są, no bo po prostu są niedoświadczeni albo zakochani w swoich dzieciach i dzieci są najfajniejsze, więc nie zobaczą głębokich nieprawidłowości, wad wymowy i tak dalej. U nas rząd jest zachwycony, że dziecko 7 lat siedzi ze swoimi rodzicami w domu, a znowuż biorę pod uwagę nie warszawskie czy wielkomiejskie wypasione domy, gdzie dziecko chodzi na różnego rodzaju warsztaty i zajęcia, tylko no taki dom, gdzie na przykład tata popija, bije mamę, a w domu jest tylko telewizor i programy sportowe, albo nie daj Boże telewizja publiczna. No więc na to skazuje dzieci i rodziny obecny rząd.
No, zgadza się. Wiesz, co mnie uderza w całym tym rozumowaniu fundamentalistów, to takie dla mnie osobiście bardzo upokarzające zrównanie życia mojego, dorosłej kobiety, z życiem kilkudniowego zarodka czy kilkutygodniowego płodu. Jest to dla mnie niepojęte.
A wiesz, tam w tym uzasadnieniu jest taki fragment, że życie poczęte jest ważniejsze niż komfort kobiety. Komfort kobiety.
Ale w ogóle dlaczego?
No nie, bo to jest po prostu jakiś totalny skandal, bo przecież w ogóle jak przeczytałam to uzasadnienie, to pomyślałam sobie, Rydzyk je napisał albo ktoś taki, no na pewno nie prawnik, ani żadna osoba wykształcona, może prawnicy Ordo Iuris albo innej takiej parakatolickiej organizacji, dlatego że Trybunał rzekomo Konstytucyjny przywołuje prawo do ochrony życia od poczęcia w ogóle kompletnie ślepy na inne prawa zapisane w Konstytucji, w tym prawo do godności, prawo do autonomii, niezależności, do zdrowia, do ochrony prywatności. Wszystkie te prawa kobiety mają i wszystkie te prawa są niszczone przez obecny wyrok. Właściwie tak jakby ich nie było, tak jakby konstytucja sprowadzała się do jednego, ochrona właśnie blastocysty, embrionu czy płodu na najwcześniejszym okresie, bo przecież późniejszy okres nikogo specjalnie nie interesuje. No i w konstytucji jeszcze chyba powinno być wpisane posłuszeństwo ordo iuris i tak z dwóch artykułów taka konstytucja mogłaby się składać, a w każdym razie Trybunał Konstytucyjny zdaje się o takiej konstytucji myśli albo według takiej konstytucji działa.
No ja myślę, że kobiety powinny się teraz zacząć domagać nadawania PESEL-ów w momencie zobaczenia dwóch pasków na teście i oczywiście wypłaty 500+.
Jak najbardziej, zwłaszcza że dużo jest na ten temat publikacji, co to znaczy, że życie poczęte, czy też człowiek od poczęcia ma określone prawa. No, to jest oczywiście sytuacja kompletnie paradoksalna, tylko to trzeba by kolejną audycję, żeby dokładnie przyjrzeć się tym wszystkim antynomiom, które do tego doprowadzają. Ale ja chciałam poruszyć jeszcze jeden problem, który zresztą znalazłam u ciebie gdzieś na fejsie, mianowicie problem lekarzy ginekologów i tego, co się dzieje z tym środowiskiem. Pamiętajmy, we Francji, nim znane kobiety, w tym Catherine Deneuve, dały się sfotografować na pierwszą stronę, już nie pamiętam jakiego pisma, z taką deklaracją, że dokonały aborcji w swoim życiu, to przedtem jeszcze była duża deklaracja lekarzy, ginekologów, którzy mówili o swojej niezgodzie na warunki, w których kobiety muszą dokonywać aborcji, podczas kiedy medycyna oferuje zdrowotne warunki przerywania ciąży. U nas jakoś nie widać tych lekarzy, u nas jakoś nie widać tych ginekologów. Nie widziałam żadnego oświadczenia, może przeoczyłam, że tego rodzaju wyrok jest wbrew zdrowiu kobiet.
Mnie też to bardzo uderzyło, natomiast podesłano mi pismo, że bodajże Polskie Towarzystwo Ginekologiczno-Położnicze podtrzymuje stanowisko z października, czyli sprzed 100 dni, kiedy ten tak zwany wyrok Trybunału Julii Przyłębskiej został wydany i w tym oświadczeniu październikowym było, że oni jakby uważają, że to jest absolutnie nieludzkie i sprzeczne jakby z medycznymi standardami. Także to oświadczenie było, natomiast też wydaje mi się, że wyartykułowane nie dość głośno i wyraziście. Ale wiesz, a propos artykulacji, Magdo, ja cię chciałam zapytać o jedną rzecz, bo kiedy rozmawiałyśmy przed ubiegłorocznym Kongresem Kobiet, czyli zaledwie parę miesięcy temu, bo to było na jesieni 2020 roku, pamiętam, że mówiłaś, że chciałabyś na tym kongresie się dowiedzieć czegoś, jak walczyć, tak? Jakich środków do walki używać i mówiłaś, że jesteś osobą z pokolenia, które jednak się chce dogadywać i nie jest szybkie do wyciągania bardzo ostrych środków, ale mówiłaś też, że powoli zaczynasz uważać, że to najmłodsze pokolenie feministek ma rację, radykalizując się i używając środków mocniejszych. Co powiesz dzisiaj po fali jesiennych protestów i po tym, co się dzieje od środy na ulicach?
Ja powiem Ci, że do tej wypowiedzi skłoniła mnie obecność na tym panelu Klementyny Suchanow, która w obronie konstytucji, jak wiadomo, była niesłychanie aktywna i wygłosiła taką tezę, którą znamy chociażby z książki Fanona Franza, że na przemoc trzeba odpowiedzieć przemocą. I ona była w tym, można powiedzieć, bardzo bezkompromisowa. I ja tak sobie pomyślałam, ponieważ można powiedzieć też, że jestem weteranką takiej walki o prawa kobiet, znaczy o prawa reprodukcyjne kobiet, bo chodzi też o edukację seksualną. I pamiętam te nasze metody, które były naprawdę, wtedy mi się wydawały bardzo mocne, ale z dzisiejszej perspektywy one były słabe, bo myśmy pikietowały, organizowały konferencje publiczne, na które przychodziło powiedzmy 5 dziennikarzy, albo szłyśmy w takich marszach, w których było od 15 do 50 osób, pisałyśmy listy, ściągałyśmy podpisy bardzo znanych osób, robiliśmy konferencje międzynarodowe. No, pamiętam wszystkie te metody.
Byłyście merytoryczne, kulturalne i otwarte na dialog.
Tak, chociaż już wtedy tak naprawdę nie było z kim dialogować, myśmy chciały tylko zamanifestować, że są takie prawa i że trzeba ich chronić przede wszystkim. Ja się nigdy nie zgodziłam na to określenie kompromis aborcyjny, bo to nie był żaden kompromis.
A słyszałaś teraz to określenie kompromit?
<laughs> Tak.
Ładne, nie?
Natomiast powiem, że jakby wszystkie te środki pokojowe w ciągu 30 lat zostały po prostu wyczerpane. Ja już jak pomyślałam sobie, że trzeba po raz kolejny pisać kolejny list i bronić praw reprodukcyjnych, oczywistych praw kobiet, zwłaszcza że w krajach konserwatywnych, katolickich, weźmy przykład Brukseli czy Irlandii, wszystkie rządy zrozumiały, że po prostu prawa reprodukcyjne kobiet są prawami człowieka i niezależnie od tego, jakie ma się przekonania dotyczące, nie wiem, genezy świata czy spraw politycznych, to po prostu kobieta jest człowiekiem i powinna mieć swoje prawa reprodukcyjne. Polska, oprócz chyba Hondurasu, w którym zmieniono konstytucję również po to, żeby upokarzać kobiety i może jeszcze kilku dziwnych krajów. Polska nie daje swojej zgody na to, więc jak ja usłyszałam pierwszy raz słowo, przepraszam, wypierdalać, to pomyślałam sobie, okej, daję na to pełne przyzwolenie, bo wszystkie inne środki zostały wykorzystane. Wszystkie spokojne, pokojowe podpisy, oświadczenia, konferencje, wszystko już było. I ja też miałam ochotę powiedzieć, wypierdalać, po prostu już nie mam siły na to, nie mam siły szukać argumentów, dowodzić, bronić, analizować. Ileż ja kiedyś napisałam artykułów właśnie o tych szczegółowych problemach i antynomiach wynikających z uznania praw obywatelskich blastocysty i tak dalej. Nie chcę mówić blastocysta, żeby wykazywać jakąś pogardę, ale oczywiście chodzi też o pokazanie takiej innej postawy wobec tego, co żyje. Troszczmy się o to, co żyje, a nie o to, co dopiero szykuje się do życia, co jak wiadomo bardzo szybko 40% zapłodnionych komórek obumiera.
przed rozwojem. Nie chcę się tym dłużej zajmować. Dla mnie to są w tej chwili prawa reprodukcyjne czymś absolutnie oczywistym. Ktoś, kto kwestionuje, to już nie ma czasu na to, żeby przeciwstawiać mu moralne, zdrowotne, praktyczne, humanitarne argumenty. Już po prostu nie ma na to czasu, już chyba nikt nie ma na to siły. Więc dlatego forma tych protestów, która jest jednoznaczna i która jakby kończy tą straszną 30-letnią dyskusję wokół spraw oczywistych, to znaczy praw kobiet, i ma tą formę agresywną i wcale nie skłaniającą do kompromisu, bo o jaki kompromis tu może chodzić? O jaki kompromis? Tu chodzi o życie kobiet. I to nie może być przedmiotem żadnego kompromisu, że jedne przeżyją, drugie nie przeżyją, a jak urodzą martwy płód i trochę się je w związku z tym potorturuje, to przecież nic się nie stanie, bo ojciec Rydzyk będzie zadowolony. No po prostu rzeczywiście polityka nie tylko tego rządu, chociaż ten jest specyficznym rządem, ale polityka wszystkich rządów w tym kraju. Leszek Miller, Donald Tusk, Jerzy Buzek, mnóstwo, mnóstwo panów premierów, którzy mieli zadowolenie, że mają kompromis. Ta polityka doprowadziła do tego, że w końcu doszła do władzy taka partia jak PiS, która jest władzą autorytarną, despotyczną, opartą na jakichś szemranych organizacjach religijnych i która umacnia swoją władzę poprzez osłabienie praw kobiet. No więc trzeba temu powiedzieć dość, dość, dość. Słowo dość nie jest dość wyraziste, więc wszystkie te słowa, które widzimy teraz na manifestacjach i siłę tych manifestacji uważam za absolutnie uzasadnioną.
Magdo, bardzo ci dziękuję. Masz rację, oczywiście Polki nie miały zbyt wielu sojuszników politycznych. Czekamy na to, co zrobi dzisiejsza opozycja, a tymczasem widzimy się pewnie na ulicy. Ja się absolutnie do ciebie przyłączam. Bardzo ci dziękuję za tę rozmowę, Magdo. Do zobaczenia, do usłyszenia.
Dziękuję.
To był podcast Wysokich Obcasów. Na kolejny zapraszamy w najbliższy piątek.